Bo się wstydzę nagrywać. Wstydzę się.
Nie wstydź się.
Wstydzę się. Boję się. Nigdy nie nagrywałem.
Nie możesz się wstydzić. Nie, nie, nie wstydź się.
Wstydzę. Dobra, zawrzeć. Maska. Nie mam masy. Kurwa, nie mam masy, mam tylko jedną maskę.
No a dzisiaj gramy w Paydaya i przechodzimy jubilera.
Ej.
Co?
Nieprawda, nie kłamię, nie gramy w Payday, gramy w Payday2.
No, w Payday2, sorry.
To nie jest Payday, to jest Payday 2.
I idziemy do gry.
Gramy dalej. Wow.
Dobra, chodź Skitan. Najpierw musimy się rozejrzeć, gdzie są ochroniarze, chodź.
Czekaj, myszka mi się zepsuła. Przenikaj mi myszka przez ekran.
<laughs> To musisz kliknąć w ten.
To.
Kliknij.
To.
No, poza grę. Dobra, Skitan, pamiętaj. Nie, nie, nie.
Zrobię moja broń.
Ten.
Idziemy.
Dobra, chodź. Robimy robotę, chodź.
Tutaj tędy. A gdzie ty idziesz?
Uważaj, tam jest ochroniarz. Do środka, chodź.
Gdzie ty idziesz?
Do środka.
Dzień dobry, ja bym chciał kupić pierścionek dla żony.
A, jeszcze jedno, jeszcze jedno, chodź.
Ma pani coś? Co?
Patrz, słuchaj mnie, słuchaj mnie, słuchaj mnie.
O, ale co to odpieprzasz? Gdzie ty jesteś? Tu jest.
Słuchaj mnie.
Mam tu dużo czułość, czekaj.
Patrz, <laughs> jak będziesz przechodził przez ochroniarzy, nie możesz przechodzić strasznie obok, blisko ochroniarzy, bo wtedy cię wykryją.
Opcje. Jesteś ochroniarzem?
Zobaczą, co masz w torbie.
Jesteś ochroniarzem? Ty. O, wpadł w niego!
Zobaczą, co masz... <laughs> Zobaczą, co masz w torbie, no i wtedy będzie kicha, no nie?
A co oni rentgen mają?
Więc...
A, to jest ochroniarz, weź spierdalaj.
No właśnie.
Czemu my wchodzimy na zaplecze? Masz nie wiem.
Mają. Nie, bo na zapleczu ogólnie jest ten, jest drugi ochroniarz.
Wytrych, otworz okno.
Czekaj, czekaj, czekaj. Weź ten, idź na zaplecze i mów mi, kiedy będzie ochroniarz szedł, dobra?
Jakie zaplecze? Tutaj? Nie, gdzie?
Nie, tu gdzie jest ochroniarz?
Tam jest.
Tu kurwa. Dobra, czekaj, czekaj, chodź, chodź.
Jak zaznacza się ich? Jak ich się ich zaznacza?
Pod F, pod F.
Wykrywa nas! Jezu, Jezu, Jezu! Idzie tu, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Dobra, spokojnie, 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 spokojnie.
Nie widzi nas, nie <laughs> widzi nas.
Czekaj, no dobra, niech se idzie.
Jak kucnąć, jak kucnąć?
No nie możesz, bo nie masz maski na razie założonej.
A, szkoda.
Dobra, dobra, widzisz, tam na dworze jest drugi ochroniarz.
No
Weź na razie nic nie rób, ja go zapierdolę.
czemu nie można tak?
Ty weź sprawdź, czy jest budka z tym, z hot dogami, czy tam policja stoi. Na dworze.
Dobra. No nie no, nie raczej to przy pączkach będą stali.
Weź załóż maskę i połóż pager na podłogę. Pod G przytrzymaj na podłogę, no.
Jak położyć pager? Gdzie tu?
G przytrzymujesz. G przytrzymujesz.
A, G. Buci się, buci, gleba, gleba, kurwa, gleba.
Dawaj, chodź szybko.
Get down, get down. Down, nie kładź się, bo cię odjebę. Kładź się, kurwo.
Dał nie. Dobra, ja odpowiadam na pager, a ty pilnuj ten, pilnuj ludzi na razie, pilnuj ludzi.
Czemu się nie kładziesz? Ej, bo z tego, widzę nas z zewnątrz.
Dobra, to weź ich tam ten, żeby się położyli. Na zewnątrz.
Patrz, dużo ich tu jest.
Pilnuj, żeby nikt... Spoko, dasz radę. Nie martw się.
Get down, get down.
Ty, uciekasz mi.
Dobra, bo ja już tych nie mam.
Zabiłem go, bo mi ucieka.
Dobra, weź ich tam zabij, no.
Zabij go. No, było nie uciekać dla paniarze.
Dobra.
Ty, czemu ty stój tu?
Kitan.
Nie obchodzisz mnie.
Kitan.
Tak? Związać ich trzeba.
Teraz bierzesz wszystko, ja tu będę ludzi pilnował.
Kurwa, uderzyłem ją.
Bierz wszystko. A po co ty ich przekładasz?
A ja związuję ich, czekaj. Bo... A, oni mieli tu siedzieć. Siedzieć tu. Dobra, jak to wziąć?
No, to niech siedzą. No, klikasz E, niszczysz i bierzesz. I idziesz z tym do samochodu.
Dobra, to idę.
Ja tutaj będę pilnował ludzi.
Jak rzucać przedmioty? A, G.
Pod G.
Dobra, 5000, możemy spadać. Znaczy on to jest doświadczony złodziej po prostu.
Ci.
Czekajcie, bo on tu już na pewno wam telefon zabrał. O, safe. Drilluj, drilluj mój malutki skarbie. Moją trudną. O, ja tu też mogę rozwalić te... O kurde, ile tego tu jest.
No tak, mówię ci.
A to ja tam też, a te nie mogłem rozwalać jakoś.
No pewnie trafiałeś. No. To czekamy czy spierdalamy?
Nie no, czekamy. Hajs to hajs.
Okej.
Nie wiem, pobawimy się zaraz coś chowanego. Dawaj, ustawimy ich pod ściany i ten. Robimy rozstrzeliwanie.
<laughs> Nie, ja tam chcę mieć pieniądze. Za każde zabicie cywila tracisz hajs.
A, to już zabiłem ich.
No dobra.
No widzisz? Nie mogę już wziąć tej torebki.
Bo już masz jedną na sobie.
A!
<laughs>
<laughs> Kurde. Ja myślałem, że wrzuciłem. A ten Duke i Body to oni w ogóle nic nie robią. Żałośni są.
Właśnie.
Nawet ich nie zabijali. Ile zakładników mamy? A, zobacz, Szymon, musimy jeszcze raz, bo mamy 7 na 8 mieliśmy schować w tym. To nie, tak nie.
A?
Musieliśmy 7 na 8 schować w jubilera. To nie, to już musimy skończyć. Się nie opłaca.
No w sejfie jest ostatni.
Ale nie.
Ale co?
No zobacz. Nieważne.
Co zobaczyć?
Nie. Masz jakiś problem? Zobacz, co ja mam w ręce, zaraz to strzelam.
Patrz, co ja mam.
Łuk jakiś, ja bym... O, widzisz, jak trafiłeś, już bym cię rozstrzelał, zanim byś przeładował.
Aha, tak, tak, no.
Zostało 200 sekund. Mogę przeskoczyć? Ale to jest fajne, jakbym mógł przeskakiwać.
Ale oni fajnie wyglądają, jak śpią.
Śpią. Widziałeś ich? Ej, tu jeszcze torba jest ściałem, weź mi ją, może ktoś kupi nerkę.
Ale to jest trup.
No mówię ściałem, to nerkę sprzedamy. Zawsze hajs będzie. A mogę rozwalić szybę? Mogę szybę rozwalić?
Tak, dawaj. Ej, bo tutaj jeszcze, jaki ty z ciebie złodziej jest?
A to wierzył.
No a tutaj co tu jest?
No bo ja to...
To się rozgląda, ja nie?
Plecy. Plecy nie bolą. Gdzie?
Tutaj patrz. Co tu jest?
No bo...
Jak kradniesz?
To moje było. Ej, ty idziesz ze mną, chodź. Idziesz do... Tam idziemy. Bo ty jesteś podejrzany. W ogóle, jak ty pilnujesz zakładników? On tutaj leży i robi co chce. Chodź tu.
Do mnie. Chodź tutaj. Chodź. Rysiu, chodź.
Ogólnie zakładnicy, przepraszam za nowego, ale no, jak widzicie, nowy jest.
Leż tutaj. Dawaj, patyka ci porzucam. Chodź, porzucamy patyka mu. Można coś tu rzucać?
Co? Nie.
Patrz, teraz cię ogłuszam, tak.
Znaczy, jak masz shurikeny, to możesz shurikenami.
No to shurikenem można też.
Albo granatem.
Ja to poszukam, czy tu na pewno jeszcze nikogo nie ma, bo ty pewnie się tu zostawiłeś gdzieś.
Nie, nie ma nic.
Jeszcze 2 minutki. Ja rozwalę mu komputer, ale jestem zły. <laughs> Jestem złodziejem, kurwa. O, pod biurkiem. O, co to pani robi? Kurwa. Tu, tu, tu.
Napraw drilla.
Gdzie jest? A, tam jest drugi. Chodź, cię naprawiam, skarbie.
No.
Szymon, chodź tutaj.
Co jest?
Nie mogę światła wyłączyć.
Co się dzieje? No jeju, no będziesz spał ze zapalonym, nie będziesz się bał przynajmniej.
<laughs> Ej, Szymon, chodź.
O.
Chodź.
Co się dzieje?
Chodź tutaj, jestem pod biurkiem już.
Jeju. Ja pierdolę.
<laughs>
Nie no. Nowy to twoja pierwsza i ostatnia robota.
Jak to? O, jestem na biurku. Ty, dobra, ja tu siadam. Ej, chodź, weź, zrób mi zdjęcie.
No, czekaj.
<laughs> Zrób zdjęcie, na miniaturkę będę miał.
Sorry.
I nowy rok! Otwieraj się. Otwieraj się. Jak to otworzyć?
No jeszcze się drilluję.
Nie, no już zero jest. O, otworzył się. Ile pieniędzy, ja ci kręcę. Czemu jesteśmy bogaci?
Mhm.
Bierz tę torbę.
No biorę, biorę.
Dobra, zastrzelmy ich jeszcze na koniec i idziemy.
Dawaj, spierdalamy.
Teraz to się robi tak, patrz. Ala lamusy, ciekamy. Jakbym zaczął teraz strzelać z...
I z tego co wiem, dawaj, rzucaj, no. Dawaj.
To. O, dzwoni, uciekamy!
Spierdalamy.
I nagle misja nie zaliczona, policja cię wykryła.
Nice.
<laughs> Zrobiłeś na głośno.
<laughs> Nie, no jest.